Oj, strzelaj prędzej, strzela! Jest!
Kronika sportowa.
Na którą zaprasza Tomasz Kowalczyk. Dobry wieczór. Jastrzębski Węgiel blisko Mistrzostwa Polski siatkarzy. Iga Świątek tym razem musiała uznać wyższość Aryny Sabalenki. Lechia Gdańsk żegna się z piłkarską Ekstraklasą, a Maciej Skorża wygrał piłkarską Ligę Mistrzów w Azji. Zaczynamy. Na początek tenis. Iga Świątek walczyła z Aryną Sabalenką o triumf w tenisowym turnieju w Madrycie. Tym razem Białorusinka zrewanżowała się Polsce za porażkę w Stuttgarcie, ale o szczegółach Piotr Dąbrowski.
To był kosmiczny, niebywały wręcz mecz. Liderka światowego rankingu Iga Świątek w finale prestiżowego turnieju w Madrycie przegrała po pasjonującym boju z Białorusinką Aryną Sabalenką 3-6, 6-3, 3-6. Zwieńczenie rywalizacji na korcie centralnym imienia Manolo Santany stało na świetnym poziomie, bowiem obie finalistki pokazały tenis najwyższej próby. W meczu o tytuł dwie czołowe postaci cyklu WTA zaprezentowały to, co biały sport ma do pokazania najlepszego. Piękno techniczne wymian, szalone zwroty akcji, wielkie prędkości, a na koniec emocjonalny dreszczowiec, zakończony zażartą walką o decydujący punkt. Każda z partii była niezwykle wyrównana, a o zwycięstwie jednej czy drugiej zawodniczki w poszczególnym gemie decydowała najczęściej jedna piłka. Obie tenisistki zasługują na wielkie słowa uznania. A to spotkanie na pewno zostanie w pamięci sympatyków tenisa na długo. Świątek w końcówce trzeciego seta jednego z najlepszych spotkań tego roku pokazała niezwykły hart ducha i wielką determinację, między innymi broniąc trzech piłek meczowych. Ale końcowo to niestety Białorusinka została mistrzynią Mutua Madrid Open, wygrywając 6-3, 3-6 i 6-3. Za cały okres trwania imprezy Polce należą się wielkie słowa uznania. Sabalenka natomiast zdobyła swój drugi tytuł w Madrycie i 13. w karierze. Dopingowana przez ojca Tomasza Świątka i siostrę Agatę Polka, na kolejny będzie musiała jeszcze trochę poczekać. Teraz tenisowa karuzela przenosi się do Rzymu, gdzie Iga bronić będzie wywalczonego przed rokiem tytułu. Turniej na pięknie położonych kortach Foro Italico już od poniedziałku.
O tym, co zdecydowało o zwycięstwie rywalki Igi Świątek, opowiada była tenisistka, dziś ekspertka Canal Plus Joanna Sakowicz-Kostecka.
Sabalenka zagrała dzisiaj moim zdaniem 2,5 raza lepiej niż zagrała w Stuttgarcie. Była zdecydowanie bardziej konsekwentna, ale też wykazała się w pewnych momentach większą cierpliwością i taką uwagą w tych kluczowych punktach. Pomimo tego, że straciła koncentrację w trzecim secie przy tym prowadzeniu 3-0, umiała się zmobilizować i widać było właśnie w tym trzecim secie tę przemianę, jaką przeszła na przestrzeni ostatniego roku. Mam na myśli to, że bardziej była skupiona na tym, co ma zrobić, żeby wygrać mecz, niż na tym, jak zamanifestować swoją wściekłość. Myślę, że ten spokój i opanowanie, którego wcześniej jej brakowało, zadecydowało o tym, że właśnie w końcówce ona zagrała po prostu lepiej i dokładniej.
Jutro finał mężczyzn z udziałem Hiszpana Carlosa Alcaraza I Niemca Jana Lenarda Struffa.
Kronika sportowa.
I czas na siatkówkę. Jastrzębski Węgiel jest blisko zdobycia Mistrzostwa Polski. Goście wygrali w Kędzierzynie-Koźlu z Zaksą 3-1 i do końcowego triumfu potrzebują już tylko jednej wygranej w play-off. Grzegorz Frankowski.
Pierwszy punkt po błędzie rywali w ataku zdobywają Kędzierzynianie. W następnej akcji Jastrzębianie doprowadzają do wyrównania. Później obie drużyny wymieniały się ciosami do wyniku po 6. W kolejnych akcjach zdecydowanie bardziej skuteczni są gospodarze, którzy odskakują na 3 punkty 10-7. W końcówce Zaksa traci przewagę i do wyłonienia zwycięzcy potrzebna jest gra na przewagi. W ostatniej akcji gospodarze blokują Tomasza Fornala i wygrywają do 24. Drugi set miał również bardzo zacięty i wyrównany przebieg. Po wielu kapitalnych akcjach z obu stron o wygranej ponownie decydowała końcówka. Tym razem lepsi byli Jastrzębianie, którzy wygrali do 22. W kolejnej odsłonie Jastrzębianie zagrali niemal bezbłędnie, szybko zbudowali sporą przewagę i bardzo pewnie wygrali trzeciego seta 25-19. W kolejnej partii górą znowuż byli Jastrzębianie, którzy tym razem wygrali 25-19, a całe spotkanie 3-1. Mecz ocenia Jan Hadrava, atakujący Jastrzębskiego Węgla.
W pierwszym secie trochę tak zaskoczeni byliśmy, chociaż ten set się skończył 26-24 dla Zaksy, a po tym nieudanym secie trochę odnaleźliśmy się w połowie drugiego seta i później tam w trzecim secie i czwartym secie już dobrze wyglądaliśmy i tak powinien wyglądać, musimy zawsze. Każda tam akcja w połowie czy końcówce tego drugiego seta trochę nas jakby namotywowała, dodała nam sił i to, że odwróciliśmy nawet jak nie graliśmy dobrze, nawet jeszcze w tym drugim secie i wygraliśmy ten drugi set, to bardzo nam to pomogło psychicznie i wychodziliśmy właśnie do tego trzeciego seta. Myślę, żeby to mogło i inaczej wyglądało, jakbyśmy przegrywali 2-0, także na pewno całkowicie ten drugi set był bardzo ważny w tym meczu.
Najlepszym zawodnikiem spotkania został wybrany Tomasz Fornal, przyjmujący Jastrzębskiego Węgla.
Nie, wydaje mi się, że cały mecz całkiem nieźle grałem, ale wydaje mi się, że najważniejszy moment to był końcówka drugiego seta i to tak zbudowało naszą drużynę i potem widać było ponad, że mamy większą pewność siebie i lepiej nam się gra.
Rywalizacja nie jest skończona.
Mówi Adrian Staszewski, przyjmujący kędzierzyńskiej Zaksy.
Dopóki któraś drużyna nie wygra trzech meczów, nie wyłonimy mistrza. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Spotykają się dwie najsilniejsze drużyny tegorocznej edycji Plus Ligi, więc nikt nie spodziewał się, że to będą łatwe, przyjemne mecze.
Ale niestety im ten mecz dłużej trwał, tym przewaga, chyba się z tym zgodzisz, gości była coraz bardziej wyraźna.
Ciężko tak na gorąco powiedzieć, ale no widać było przede wszystkim w elemencie zagrywki, że no te zagrywki były bardzo, bardzo mocne.
Nie zaglądałem do statystyk, ale no, zrobili nam dużo szkody. Podrzucili nas od siatki, no wiadomo, grając, mając piłkę od siatki, zamyka się naszą grę do praktycznie dwóch opcji, lewe i prawe skrzydło. Praktycznie na 100% wtedy będzie podwójny, jak nie potrójny blok. To w tym momencie jest ciężej zdobyć punkty. Przegrywamy na razie w rywalizacji 2-0. Tak jak wcześniej powiedziałem, na pewno nie poddamy się.
Nie poddaje się także Asseco Resovia w grze o brązowy medal. Dziś ekipa z hali na Podpromiu wygrała w Zawierciu, ale o szczegółach Tomasz Gancarek.
Gdy przegrywa się pierwszego seta do 13, sztuką jest taki mecz wyciągnąć, sztuką jest otrząsnąć, gdzieś wypchnąć to z głów. Resovii się to udało, 3-1 zwycięstwo, stan rywalizacji o brązowy medal 1-1. Fabian Drzyzga rozgrywający Resovii razem ze mną. Panie Fabianie, rośliście w tym spotkaniu, w jego trakcie. W każdym kolejnym secie prezentowaliście lepszą siatkówkę. To był klucz do zwycięstwa.
Na pewno tak, no pierwszy set, no można powiedzieć, że z naszej strony się nie odbył. Dostaliśmy lanie do 13, no ale to jest siatkówka i nie gra się jednego seta, tylko do trzech zwycięstw wygranych setów i gdzieś może na pewno nasza dobra gra, może chłopaki z Zawiercia nas później zlekceważyli, bo oczywiście mamy jakieś problemy w drużynie, gramy trochę innym składem i może wydawało im się, że już nas zleją do końca, a my graliśmy na tyle, co potrafimy z meczu i w meczu coraz lepiej się czuliśmy i taki był rezultat, a nie inny.
Pierwsze zwycięstwo w tym sezonie z Wartą Zawiercie w takich okolicznościach, w tym kontekście i w tym momencie sezonu chyba jest dla was bardzo istotne, bo to przedłuża walkę o brązowy medal, ale daje, myślę, też takiego psychologicznego kopa.
Na 100% oczywiście. Da nam to takiego, jak powiedziałeś, takiego mentalnego kopa, bo no dobra, nie będę się powtarzać, gramy tak jak gramy i po prostu gdzieś taka wygrana nam na pewno pomoże i takiego pozytywnego wiatru w żagle nam da i obyśmy to trzymali po prostu, ale wynik na pewno jest sprawą otwartą.
No nie zagraliśmy w drugim secie tak, jak powinniśmy.
Trener Michał Winiarski.
Zepsuliśmy trochę więcej zagrywek i nie udało nam się odrzucić rywala od siatki. Mimo to mieliśmy swoje sytuacje, których nie wykorzystaliśmy w drugim secie i przy prowadzeniu, jeżeli udałoby nam się ten set dowieść 2-0, może mecz inaczej by wyglądał. Natomiast później ewidentnie w naszej grze wkradła się nerwowość, za szybko chcieliśmy nadrobić to, co straciliśmy w drugim secie i takie spotkania gra się ciężko i w play-offach zawsze mecze są zacięte. Liczyliśmy się z tym, że będzie bardzo trudno z Rzeszowem. Dzisiaj wbrew pozorom nie było Maćka Muzaja, natomiast zagrał świetne zawody Bucki i Rzeszów po prostu zagrał dzisiaj lepiej, wypunktował nas, my nie wykorzystaliśmy swoich szans.
Aluron CMC Warta Zawiercie przegrała z Resovią Rzeszów 1-3 i w rywalizacji do trzech zwycięstw mamy remis 1-1.
Kolejny mecz we wtorek w Rzeszowie. A siatkarki Grot Budowlanych Łódź blisko brązowych medali Mistrzostw Polski. W drugim meczu o trzecie miejsce drużyna z Łodzi wygrała z BKS-em Bielsko-Biała 3-0 i w serii do trzech zwycięstw prowadzi 2-0. Trzecie spotkanie także we wtorek w Bielsku-Białej.
Kronika Sportowa.
Teraz o futbolu. Trwa 31. kolejka Ekstraklasy. Lechia Gdańsk pożegnała się dziś z rozgrywkami właśnie tej najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. Przegrała z Zagłębiem Lubin 1-3, a o szczegółach Krzysztof Kuzak.
Gdańszczanie przystępowali do tego meczu z serią 4 porażek z rzędu. Dziś, chcąc zachować jeszcze cień szansy na pozostanie w Ekstraklasie, nie mogli sobie pozwolić na przegraną. Lechia dobrze weszła w mecz. W 17 minucie gola strzelił Jarosław Kubicki. Gospodarze przeważali, ale nie potrafili podwyższyć wyniku, co na pewno dałoby im więcej pewności siebie, a przede wszystkim spokoju w konstruowaniu akcji. Goście w 40 minucie wykonywali rzut rożny po dośrodkowaniu Marko Poletanowicza. Piłkę do siatki głową skierował były zawodnik Lechii Bartosz Kopacz. W drugiej odsłonie Lechia nadal przeważała, ale znów nie potrafiła potwierdzić swojej dominacji golem. W 70 minucie skuteczną kontrą popisało się Zagłębie. Tomasz Pieńko zagrał do Damiana Bochara, a ten do Kacpra Chodyny, który skierował piłkę do siatki gospodarzy. Wynik ustalił w 89 minucie Pieńko, który wygrał biegowy pojedynek z Tobresem i w sytuacji sam na sam okazał się lepszy od bramkarza Duszana Kuciaka. Lechia po 15 latach spada do pierwszej ligi.
A wcześniej z rozgrywkami pożegnała się Miedź Legnica, która jest na ostatnim 18. miejscu w tabeli. O tym meczu opowiadał Krzysztof Kuzak. Bardzo dziękuję. A teraz wizyta w Poznaniu. Lech wygrał z Cracovią 3-0. Spotkanie obserwował Dawid Cytrowski.
Emocje w meczu Lecha z Krakowem mieliśmy tylko w pierwszej połowie i trwały maksymalnie dwa kwadranse, bo wcześniej nad stadionem przy Bułgarskiej wiał tylko wiatr, a składnych akcji było jak na lekarstwo. Później jednak rozpoczął się Kristoffer Velde Show. Norweski skrzydłowy Kolejorza najpierw wykorzystał nieporozumienie między Hoskonenem a Niemczyckim i trafił do pustej bramki. Kilkadziesiąt sekund później znakomicie podał zewnętrzną częścią stopy do Filipa Marchwińskiego, a ten podwyższył na 2-0. A tuż przed przerwą Velde wyprowadził kontrę, którą skutecznie zamknął Michał Skóraś. Czy to był najlepszy występ Norwega w barwach Lecha?
No, you think so? In Europe? Ekstraklasa maybe, yeah. Yeah.
Nie, naprawdę tak myślicie? Okej, może w Ekstraklasie, ale w Europie były lepsze.
Yeah, for sure in Ekstraklasa, but my best game in Lech, I don't think so.
Choć to oczywiście był całkiem niezły występ.
But yeah, it was a good game.
W drugiej połowie już praktycznie nic się nie działo. Cracovia szukała honorowego trafienia, ale poszukiwania okazały się być nieskuteczne. Trener Pasów Jacek Zieliński.
Mecz przyjaźni na trybunach, natomiast za dużo takich elementów, bym powiedział, przyjaźni było w naszej grze, szczególnie w pierwszej połowie i skończyło się jak się skończyło. Porażka 3-0, bolesna bardzo, no ale zasłużona, bo Lech w pierwszej połowie nas wypunktował jak rasowy bokser. Paradoksem jest to, że przyjeżdża zespół do mistrza Polski i praktycznie dwie bramki dostaje z kontry. No to rzadko się zdarza, bo ja rozumiałbym to, gdyby Lech nas stłamsił po ataku pozycyjnym, bo tak potrafi grać. Natomiast myśmy sami się prosili o taką O taką, bym powiedział, karę i dostaliśmy dwie bramki z kontry i pierwszą i można powiedzieć drugą też, a szczególnie trzecią, no to już trudno się po czymś takim podnieść. No jakoś pozbieraliśmy się w przerwie, zmieniliśmy ustawienie, zmieniliśmy trochę personalia i w drugiej połowie wyglądało to lepiej, no ale porażka wysoka, porażka bolesna, ale miejmy nadzieję, że z tej porażki wyciągniemy wnioski i ona nas czegoś nauczy.
Pomocnik Kolejorza Filip Marchwiński.
W pierwszej połowie ruszyliśmy na Cracovię, chcieliśmy grać ofensywny futbol, wiedzieliśmy, co mamy robić. Strzeliliśmy 3 bramki. Później w drugiej połowie ciężko mi powiedzieć, czego nam zabrakło, bo nie mieliśmy dużo sytuacji. Cracovia też zmieniła system, formację i było nam trochę ciężej, ale no na spokojnie dowieźliśmy ten wynik 3-0. Cieszymy się też, że nie straciliśmy żadnej bramki.
Pogratulować skuteczności. Gdybyście taką skutecznością popisywali się w kilku poprzednich spotkaniach, to pewnie też już dużo spokojniej ta końcówka sezonu by przebiegała.
No dokładnie, no każdy mecz jest inny. W jednym meczu strzelisz bramkę, w drugim nie strzelisz i tak wygląda życie tutaj w piłce nożnej. Ale patrzymy cały czas do przodu i oby jak najwięcej tych bramek.
Lech Cracovia 3-0. Kolejorz wciąż w grze o trzecie miejsce w tabeli na koniec sezonu.
I wizyta w Radomiu, gdzie Radomiak podejmował Piasta Gliwice. Grzegorz Nowaczyk.
Radomiak przegrał z Piastem Gliwice 0-1. Piłkarzy powitał mocno padający deszcz. Mogło się wydawać, że będzie to sprzyjać szybkiej i efektownej grze, ale początek spotkania jednak tego nie pokazywał. W 15 minucie stadion w Radomiu uciszył jednak Michał Chrapek. Po faulu przy kontrataku Piasta szybkie rozegranie piłki, dalekie podanie do Chrapka, a ten przelobował bramkarza Radomiaka Gabriela Kobylaka, który popełnił błąd ustawienia. W następnych minutach to Piast kontrolował to, co działo się na boisku. Piłkarze z Gliwic kreowali sobie sytuację, ale kiedy przychodziło do uderzenia na bramkę, to albo były to strzały niecelne, albo zupełnie niegroźne. Pod koniec pierwszej połowy to Radomiak był częściej przy piłce, ale zupełnie nic z tego nie wynikało. Goście schodzili do szatni z prowadzeniem 1-0. Początek drugiej części gry to prezent zawodników Piasta dla gospodarzy. W 53 minucie wysoka wrzutka w pole karne Gliwiczan. Ręką piłkę zagrywał Jakub Czerwiński, a sędzia Damian Kos pokazał na 11 metr. Silny strzał po ziemi Alvesa obronił jednak bramkarz Piasta Franciszek Plach. W 89 minucie piłkę na zakończenie emocji i 2-0 dla Piasta miał Patryk Dziczek. Jego strzał z 13 metrów nogami obronił Kobylak. 3 minuty później sytuację sam na sam z bramkarzem Radomiaka miał jeszcze Arkadiusz Pyrka, ale górą był ponownie Kobylak, który odpracował błąd przy straconej bramce. Kobylakowi nie pomogli jego koledzy i Radomiak nie odrobił strat z pierwszej połowy. Trener Radomiaka Konstantyn Gylka.
En principio la primera parte Ha sido un fallo de más del equipo en el gol de ellos y nada más.
Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to stracona bramka padła po błędzie całej drużyny.
Luego sí que hemos tenido oportunidades claras porque hemos abierto más, hemos tenido nuestra oportunidad para marcar, pero no ha sido así.
Później zarówno oni, jak i my mieliśmy szansę na strzelenie gola. Chcieliśmy grać piłką, chcieliśmy strzelać, ale na koniec nie dostaliśmy nagrody za tę aktywność.
Hoy sí que hemos tenido una actitud buena también, como en otros partidos, pero no hemos sido sin premio.
Szkoleniowiec Piasta Aleksandar Vuković.
Duże zadowolenie znowu u nas, bo wygrywamy kolejny mecz na trudnym terenie. Myślę, że też zapracowaliśmy na to zwycięstwo, momentami grając bardzo dobrze, momentami też oddając trochę inicjatywę. Szkoda, że nie wykorzystaliśmy sytuacji na 2-0, żeby zamknąć ten mecz jeszcze wcześniej, ale najważniejsze są 3 punkty.
Radomiak uległ Piastowi Gliwice 0-1.
Liderem jest Raków Częstochowa, który jeśli jutro chociażby zremisuje z Koroną w Kielcach, zostanie mistrzem Polski. Niespodzianka w meczach pierwszej ligi piłkarskiej. Aspirujący do bezpośredniego awansu do Ekstraklasy Ruch Chorzów przegrał z Resovią 1-3. Potknięcie niebieskich wykorzystała Puszcza Niepołomice, która pokonała Odrę Opole 1-0. Liderem jest ŁKS, który ma 6 punktów przewagi nad Ruchem i 8 nad Puszczą. Piłkarze Manchesteru City pokonali u siebie Leeds United 2-1 w meczu 34. kolejki angielskiej Premier League. Obrońcy tytułu umocnili się na prowadzeniu w tabeli, mają 4 punkty przewagi nad Arsenalem na 4 kolejki przed końcem. W niemieckiej Bundeslidze 31. seria gier. Bayern Monachium pokonał na wyjeździe Werder Brema 2-1 i ma 4 punkty przewagi nad Borussią, która swój mecz rozegra jutro. W najciekawszym dzisiejszym spotkaniu 34. kolejki francuskiej Ligue 1 Lens z Przemysławem Frankowskim gra z Olimpikiem Marsylia i prowadzi 2-1 na kilka chwil przed końcem. Lens wskakuje na miejsce Marsylii, na drugą pozycję. A w Sewilli trwa finał Pucharu Króla Hiszpanii. Real Madryt gra z Osasuną Pampeluna i prowadzi 1-0 w 45. minucie. Trener Maciej Skorża i jego piłkarze z japońskiego klubu Urawa Reds Diamonds wygrali Ligę Mistrzów w Azji. W finałowym dwumeczu pokonali saudyjskie Al Hilal 2-1. W drugim spotkaniu zwyciężyli u siebie 1-0. Mamy połączenie z Pawłem Janasem, który wprowadzał Macieja Skorżę do wielkiego futbolu. Dziś duża duma i radość z wyniku podopiecznego.
Wiedziałem, że był fajnym chłopakiem, bo jak go wziąłem, jeszcze był studentem, to wszystko robił solidnie, przyjeżdżało mi przed Lidze Mistrzów obserwować inne zespoły. Bardzo robił to solidnie i stąd go wziąłem i był moim tam jakiś czas asystentem. Się sam rozwija tak, że nie ma teraz już widzę w Polsce takich trenerów, którzy by taki sukces zrobili. No ja myślę, że to by wszyscy tak chcieli, ale jego podejście do zespołu, umiejętności, no, umie zrobić atmosferę i tak samo poukładać sobie plan, także naprawdę Jest jeden z lepszych trenerów w Polsce teraz.
A jak pan pamięta te analizy Macieja Skorży? Był w tym dokładny, przydawały się notatki?
No oczywiście, no nie było wtedy ani telewizji. Maciek jeździł i robił to bardzo dobrze. Zresztą po wynikach było widać.
Pamięta pan, jakie drużyny pomagał panu rozpracowywać?
W Lidze Mistrzów to wszystkie w tej grupie, co były, to Norwegów, Anglików i Rosjan. A później dalej mieliśmy też Panathinaikos rozpracowany.
A jak to się stało, że dał mu pan szansę właśnie młodemu studentowi, który przyszedł i chciał pracować?
Mnie poprosił pan Kapera, pracowałem z nim w Legion, bo on był na AWF-ie, że chciałby, żebym przyjął na staż Maćka. Ja mówię, dobra, niech przyjeżdża, no. No i przyjechał i dałem, zobaczyłem, że jest zaangażowany. Ćwiczenia prowadził, to robił solidnie i tak żeśmy do dalej współpracą zostali, bo później po Legii to i tam w reprezentacji młodzieżowej mi pomagał, później pierwszej był moim pierwszym asystentem. Tak żeśmy to pociągnęli dalej, no. A teraz sam już poprzebijał wszystkich, ja już nie mówię, że mnie, bo mnie to też na pewno, <laughs> ale zdolny i to wykorzystuje pracą swoją, jest odpowiedzialny. To jest ważne.
Maciej Skorża będzie kiedyś selekcjonerem reprezentacji?
Ja myślę, że tak. No, zasługuje. No, w tej chwili można powiedzieć, że bo to selekcjoner reprezentacji to musi grać z przeciwnikami z zagranicy, a on tam za tą granicą sobie radzi. Już wie, jak mistrzostwa wyglądają, bo przecież byliśmy razem na Mistrzostwach Świata w Niemczech, gdzie niestety nie poszło, ale to już czuję to wszystko, to myślę, że Polaków jest, mi się wydaje, najbliżej.
I czas na kolarstwo, bo dziś ruszył wyścig dookoła Włoch. Andrzej Grabowski.
I już Belg Remco Evenepoel od razu zdobył różową koszulkę lidera i to ze sporą przewagą. Ukochany wyścig Italii ruszył mniej więcej ze środka łydki tego wielkiego włoskiego buta z nad Adriatyku. Na dzień dobry blisko 20-kilometrowa czasówka. Woda, zieleni, nic, tylko pędzić co sił. I pierwsze pytanie, Evenepoel czy może Roglic? Dwaj murowani niemal faworyci, wyborni i w górach, i na pagórkach, i w czasówkach. I Evenepoel, to że jest wybitny na czas, pokazuje od startu. W czarno-czerwono-żółtym kombinezonie narzuca tempo imponujące. Każdy kilometr i przewaga rosła i rosła i rosła. Wygrał bez żadnego problemu. Drugiego Włocha Gannę pokonało 22 sekundy. Trzeci Portugalczyk Almeida, a Roglic szósty. Traci już 43 sekundy.
Dzisiaj się ucieszyłem bardzo, jak zobaczyłem, że tych dwóch kolarzy stanęło na podium.
Mówi o Evenepoelu i Almeidzie dyrektor Tour de Pologne Czesław Lanka. Wspomina o tych kolarzach nie przez przypadek, bo ma z nimi związane miłe wspomnienia właśnie z Tour de Pologne.
W 2020 roku wygrał ten wyścig właśnie Remco Evenepoel, w 2021 Joe Almeida. Nasz wyścig jest krótszy, ale już ma taką opinię w świecie kolarskim, wśród menedżerów, wśród kolarzy, że to jest wyścig, który odkrywa talenty.
Nasz polski jedynak Cesare Benedetti przyjechał tu do pracy, a że czasowcem to on nigdy nie był wybitnym. To też dziś ponad 3 minuty straty i 141 miejsce. A jutro na Giro spodziewamy się sprinterskich popisów.
Panowie na Giro, panie na hiszpańskiej Vuelcie. Szósty, przedostatni etap górki i Holenderka Annemiek van Vleuten stwierdza, że pora odrabiać straty. Atakuje kilkadziesiąt kilometrów przed metą. Rusza za nią Włoszka Realini, a na finiszu Realini wygrywa o włos. Minutę z groszem traci kilkunastoosobowy peletonik, a w nim Katarzyna Niewiadoma, dziś ósma. Van Vleuten zdobyła koszulkę liderki, ma już ponad minutę zapasu. Niewiadoma traci ponad 2,5 minuty i jest siódma.
A w Opolu odbył się turniej o żużlowy Złoty Kask. Triumfował Maciej Janowski.
Kronika sportowa.